Cześć! Hej, hej! Czasem słyszę pytania, Ewelina, jak ty zaczynasz swój dzień? Jak to się dzieje, że masz dostęp do takiego spokoju w sobie? I wiecie co? Absolutnie rytuały poranne mają wpływ na to, jak potoczy się emocjonalnie dalej nasz dzień. I niezależnie od tego, co bądź kto, w jakich emocjach stanie nam na naszej drodze. Są rzeczy, które są w strefie naszego wpływu i są takie, które są poza naszym wpływem. To, co daje nam spokój, to poczucie spójności i autodyscyplina. Powtarzanie powoli, ale łagodnie. Jeżeli nie uda nam się poćwiczyć tej jogi, czy też zrobić jakichś ćwiczeń, które lubimy przez zaplanowany czas, ale nieco krócej, żebyśmy też byli dla siebie życzliwi, łagodni. Mm, jak ja to robię? Kiedy rano wstaję, daję sobie trochę więcej czasu na oddech. Sprawdzam, jakie mam połączenie dziś między tym, co w trzewiach, czyli tym, co do działania ku światu, a tym, co w uczuciach. Zastanawiam się też i wymawiam sobie na głos intencje na dany dzień, a w kontekście jakiej emocji chciałabym dziś doświadczyć więcej. A daję też sobie czas ze słońcem, na spotkanie z nim na swoim balkonie, bądź tak jak dzisiaj miałam tą możliwość, obudziłam się nad morzem i <laughs> to za mną to fototapeta, ale dziś byłam nad prawdziwym morzem i tam pooddychałam, spędziłam czas ze sobą. Nie pospieszaj się, nie popędzaj, świat wystarczająco szybko pędzi. Dobrego dnia.